Jesteśmy już fundacją, fundacją Podaruj Radość.
Podaruj radość.
E, wszystkie działania, które realizujemy, e, robimy już z ramienia fundacji. No i chcieliśmy Wam powiedzieć, z czym to się wiąże i z jakimi też zajęciami, które proponujemy.
To są zajęcia dla dzieci, formacja dzieci we wspólnotach i nie tylko, zajęcia o świętych. Łączymy to razem
Z przytulankami. Jak wiecie, nasze dzieło proponujemy dzieciom, żeby coś wartościowego im przekazać i też uczymy właśnie o, o świętych dzieciaki. Właśnie tą wizją jest dziecięce przytulenie w zasięgu każdego, bo warto w to dziś inwestować, szczególnie w tym świecie, który trochę jest już nastawiony na, na inne wartości. My jednak chcemy te wartości moralne i wiary szerzyć pośród dzieci. Nie tylko o świętych robimy zajęcia, ale również przygotowujemy pod kątem właśnie przez Was realizowanych tematów te zajęcia dla dzieci. Cały dochód ze sprzedaży naszych produktów właśnie jest przekazywany na cele statutowe naszej fundacji. A myślę, że jest to warty prezent na Komunię Świętą, która się zbliża, więc jeśli ktoś nie ma pomysłu, to zachęcamy. Na przykład tutaj mamy Jana Pawła drugiego, Tereskę, ale też w przygotowaniu będą kolejni święci, więc zachęcamy do śledzenia nas na naszym profilu, a szczególnie prosimy o modlitwę, a jeśli ktoś może, to prosimy też Was o wsparcie finansowe, bo, bo chcemy wiele rzeczy zrealizować, ale jak wiemy, potrzeba na to środków. Więc pozdrawiamy Was z pięknego Tyńca, ślemy całuski i do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Nie mamy samochodu. Jeszcze, jeszcze trochę.
Dobra.